Numerologia dla początkujących. Praktyczny przewodnik. Jak zrozumieć swój charakter poprzez liczby życiowe, odkryć ukryte talenty i zdolności oraz podążać za swoją ścieżką życiową. Autor Sophia Perlich. Czyta Jakub Nowak. Przedmowa. Oto jedno pytanie, które prawdopodobnie zadała sobie lub zada przynajmniej raz w życiu każda osoba na Ziemi, bez względu na płeć, wiek, miejsce zamieszkania, stan cywilny, religię, dochód, pochodzenie, zawód i tak dalej. Pytanie to nurtuje całą ludzkość od niepamiętnych czasów. Jaki jest sens życia? Możliwe odpowiedzi są tak różnorodne jak samo pytanie. Większość ludzi nie znajduje odpowiedzi, która ich satysfakcjonuje, a tylko nieliczni uzyskują wgląd w to, co może oznaczać zbliżenie się do odpowiedzi na pytanie. Co jednak tak bardzo fascynuje nas w kwestii sensu naszego istnienia? Czy nie wystarczy, że tu jesteśmy i możemy robić to, co robimy dzień w dzień? Czy nie wystarczy po prostu żyć? Ludzkość jest gatunkiem, który chce dotrzeć do sedna rzeczy, który chce dowiedzieć się, co kryje się za wszystkim. Mamy naturalną ciekawość, która chce być zaspokojona. Nie wystarczy nam wstać z łóżka, pójść do pracy, wrócić do domu, zjeść i położyć się spać, by powtórzyć wszystko następnego dnia. Nie wystarczy po prostu zaakceptować rzeczy i niczego nie kwestionować. Musi istnieć powód, dla którego ludzie istnieją i dlaczego każdy z nas jest tak inny, tak indywidualny, tak wyjątkowy. Nie ma dwóch takich samych osób na tym wielkim, szerokim świecie. Czy to nie fascynujące? Ale co sprawia, że różnimy się od siebie? To jest nasz cel. Jest to brakujące ogniwo w odpowiedzi na pytanie o sens życia. Nawet jeśli możliwe odpowiedzi są pozornie nieograniczone, nasz cel jest ściśle powiązany z powodem naszego istnienia. Zostaliśmy stworzeni, aby realizować i wypełniać nasze przeznaczenie. Wszystkie cechy, talenty, a nawet nasze rzekome wady i niedoskonałości istnieją z jednego powodu, aby wypełnić nasze wysoce indywidualne przeznaczenie. Wszystkie aspekty, które składają się na naszą osobowość, dobre i złe, składają się na ogólny obraz, wspaniałą istotę ludzką, którą jesteśmy. Świat liczb. Jest jeden czynnik w kosmosie, który jest w stanie opisać zasadniczą strukturę wszelkiego życia. Liczby. Są one
Sample complete. Ready to continue?